Często zastanawiasz się, dlaczego nie możesz schudnąć? Przecież jem zdrowo i mało, a tyję. Dlaczego? Brzmi całkiem znajomo. Rezygnujesz z ulubionej pizzy, cukiereczków i słodzonych napojów. Twoja lodówka pęka od nadmiaru warzyw, owoców, jogurtów naturalnych i orzechów. Nie omijaj śniadań, jesz tylko zdrowe dania. Na twoim talerzu królują sałatki, owsianki i pijesz dużo wody. A waga? Ani drgnie, albo co gorsza rośnie. Co rusz jesteśmy bombardowani coraz to nowszymi wiadomościami o odchudzaniu. Co jeść, czego unikać. Do najpopularniejszych mitów żywieniowych można zaliczyć znak równości między zdrowiem a jedzeniem niskokalorycznym. Wielu z nas wpada w pułapkę, myśląc, że jeśli coś jest zdrowe, to można jeść tego bez ograniczeń. Niestety, kalorie nie znają litości. Przykładowo, jedno awokado to około trzysta kalorii, jedna garść orzechów sto pięćdziesiąt do dwustu kalorii, jedna łyżka oliwy dziewięćdziesiąt kalorii, jedna łyżka miodu sześćdziesiąt kalorii, jeden banan sto dwadzieścia kalorii. Wystarczy, że dodasz kilka zdrowych składników do owsianki i masz już prawdziwą bombę kaloryczną. A to dopiero początek dnia. Musisz mieć na uwadze fakt, że zdrowe jedzenie może być bardzo kaloryczne. Jem mało, ale czy na pewno? To, że wydaje ci się, że jesz mało, nie zawsze oznacza, że jesteś na deficycie kalorycznym. Pamiętaj, że ciało reaguje na realny bilans energetyczny. Oto najczęstsze pułapki. Podjadanie między posiłkami, na przykład garść orzechów, kawałek sera, winogrona. Niewinne dodatki, mleko do kawy, sok owocowy, kilka chipsów. Niezliczone porcje. Łyżka masła orzechowego równa się czterdzieści gram zamiast dziesięciu gramów. Weekendowe nagradzanie się po całym tygodniu diety. Inne możliwe przyczyny tycia mimo diety. Zbyt mało ruchu. Nie chodzi tu o treningi. Ważna jest codzienna aktywność. Problemy hormonalne. Tarczyca, insulinooporność. Zbyt niski poziom białka. Dieta pełna warzyw i owoców, ale z małą ilością białka nie daje sytości i może prowadzić do napadów głodu. Przewlekły stres i brak snu. Warto popracować nad snem i stresem. Brak snu i przewlekły stres podnoszą poziom kortyzolu, a ten z kolei prowadzi do zwiększonego apetytu oraz sprzyja odkładaniu tłuszczu, zwłaszcza w okolicach brzucha. Za długi deficyt kaloryczny. Organizm może zwolnić metabolizm, jeśli długo jesteś na diecie. Co możesz zrobić? Dobrym rozwiązaniem jest prowadzenie dzienniczka, w którym uwzględnisz posiłki, które zjadłeś. Zobaczysz, ile kalorii naprawdę pochłaniasz. Skup się na jakości produktów, które kupujesz.
Zadbaj o białko w każdym posiłku. Jogurt, jaja, tofu, strączki, mięso, ryby. Cel około jeden przecinek dwa do jeden przecinek sześć grama białka na kilogram masy ciała. Zwiększ aktywność fizyczną. Wystarczy zwykły spacer. Zrób badania krwi. T S H, F T trzy, F T cztery, insulina, glukoza. Sprawdź, czy coś nie blokuje redukcji. Nie jedz za zdrowo. <laughs> Może brzmi dziwnie, ale zbyt restrykcyjna dieta może prowadzić do wilczego głodu, a wtedy już kłódka na lodówce nie wystarczy. Jeśli jesz zdrowo i mało, a waga wciąż stoi w miejscu albo co gorsza rośnie, zrób krok w tył i przyjrzyj się swojemu dotychczasowemu sposobowi odżywiania. Może problem tkwi w tym, że jest zbyt dużo zdrowych kalorii, a może za mało. Organizm drastycznie odcięty od pożywienia się broni. Może brakuje ci białka, ruchu albo zwyczajnie snu. Zadbaj o siebie całościowo. Nie musisz jeść mniej, musisz jeść mądrzej.